Cztery pięćdziesiąt. Gdzie z tym kijkiem? Saksofon bierz.
Który?
No...
Mały.
Ten. Najlepiej jakbyś miał tenor.
A, to już wiem, dobra.
Pam, pam. Tam jest spoko. Tak.
Dobry jest.
Tak? Będziesz wiedział? Będziemy razem grać, zobaczysz. Spróbujemy razem od początku, dobra?
No, no.
Jest coś w tej muzyce niesamowitego. To jest jakiś taki rodzaj współbrzmienia. To jest często bardzo stara muzyka. Jak dotrzesz i usłyszysz, to czujesz, że to ma jakąś taką nieprawdopodobną energię.
Zawsze jest odbicie u góry w oktawie też. Pam, pam, pa, pa, pa. Z tego samego dźwięku spadacie, a wy od razu spadacie i wam brakuje jednej ósemki.
To miejsce jest tym, co daje energię, czy też co, co powoduje, że to się dla nas stawało coraz bardziej, coraz bardziej naturalne. To są te same brzozy, to są te same sosny, to są te same łąki, to są te, te same jeziora, to są te same rzeki, w których oni się wychowali, tu się urodzili i że to jest ten most, który ich łączy z tą tradycją i z tą łatwością, czy też umiejętnością wchodzenia w ten świat w taki zupełnie dla nich wydawałoby się naturalny sposób. Być może coś w tym jest. Jesteśmy stąd.
To jest nauka rzemiosła. I to nie są żarty, to jest rzemiosło. Po prostu młody człowiek po, nie wiem, pięciu czy dziesięciu latach takiego doświadczenia, a my przecież pracujemy bardzo intensywnie, on po prostu ma rzemiosło w ręku. Dzieci są dla nas najistotniejsze, bo dzieci dają nam gwarancję, że to trwa i się rozwija.
Pierwsza część, druga część, ta taka rozbudowana w formie.
Pierwszy, pierwszy utwór, pierwszy temat, czwarty temat, tak?
Potem jest to wiwacze, tak?
Wszyscy się skupiają na tych najmłodszych, bo każdy z nich kiedyś dokładnie był takim samym dzieciakiem.
To wiwacze. Potem zaczynamy.
Zaczynamy od razu, gracie kontrę, tak?
Zaczynamy od razu o docelowym tempie, czy jeszcze nie? Co?
Gdyby nie dzieci i ich obecność od zawsze w tym zespole, to nas w tej formie już dawno by nie było.
Uwaga. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy.
A wy nie gracie?
Nas cieszy, że jesteśmy tutaj razem z wami w naszej sejneńskiej Białej Synagodze, która dla orkiestry jest szczególnym miejscem, jest miejscem najważniejszym, a państwo, nasza publiczność, która przychodzi na nasze koncerty przez całe lato właśnie tutaj do Białej Synagogi, jest naszą publicznością najbliższą sercu.